Cześć!
Cześć!
Witamy w...
Kolejnym,
No jasne, że w kolejnym.
kolejnym, kolejnym odcinku w lesie, w naszym nowym studiu.
Czas na kwas w lesie. W, w lesie też jest czas na kwas, słuchajcie, nawet pff, nie ma lepszego miejsca czasami, no.
Mhm. No tak, natura, natura zawsze jest wyjątkowa pod względem podróży.
W naturze. Aha. Tak. W naturze być. Natura ma coś takiego fajnego, ciekawego, że straszny tu bałagan, nikt niczego nie poukładał, a jednocześnie to nie męczy. Można przy tym odpoczywać, bo taki bałagan, który mam czasami w domu albo gdzieś, to mnie męczy. Jestem zły później, że mam bałagan i dlatego sobie sprzątam co jakiś czas, żeby się poczuć dobrze. A w naturze jest bałagan i jednocześnie można przy nim odpoczywać. I niech mi ktoś ten fenomen wytłumaczy, jak to działa.
Mm.
Cud natury.
Cud natury.
Bałagan, w którym można odpoczywać.
Mhm. Tak, jeszcze na dodatek na, e, natura e, układa ten nasz bałagan w głowie. Idąc do natury, układa się wszystko w ten nasz cały tsunami, bałagan, różne myśli, złości, przeróżne emocje.
A, dokładnie.
Ten, ten naprawdę taki bałagan, bałagan w głowie. Idziemy do lasu lub jakiegoś innego miejsca, do natury, gdzie otaczamy się tą naturą i tak powolutku, powolutku to się wszystko układa na swoje miejsce, zaczynamy rozumieć, bardziej czuć i robi się taki e, ład.
Ład.
Harmonia.
Nowy ład.
Harmonia.
Nowy ład. Ktoś ostatnio wymyślił takie hasło.
<laughs> mm, o nie, nie, nie wiem.
Gdzieś słyszałem.
Tak?
To nie.
Ładny?
No nie, no hasło ładne.
Kwasno ładne. Zależy, do czego zostało wykorzystane, nie?
Tylko, tylko, tylko gorzej z, z tymi, no. Z tymi, którzy go wprowadzili i z egzekucją tego.
<laughs> No tak.
Ale hasło ładne, no nowy ład, no.
Mm, no tak, hasło nowy ład.
No, nowy porządek w głowie.
Nowy porządek. Mm.
Ale do rzeczy. Ten odcinek chcielibyśmy tutaj powiedzieć Wam, jak się nie przygotowywać do ceremonii. E, oczywiście to nie jest pełne pokrycie tematu, ale e, dwa takie, dwie rzeczy nas e, się zahaczyły e, w naszych, w naszych głowach, się pojawiły. Dwie takie obserwacje, e, obserwacje z życia wzięte i chcielibyśmy zaadresować. To pewnie byłoby takich więcej przykładów, no ale te dwa akurat się pojawiły w naszym życiu jakiś czas temu. I yy, przykład. Yy, zacznijmy od czego, bo mamy sprzątanie i dieta. Yy, o tym się bardzo często mówi, że w tym całym procesie przygotowania, my zresztą o tym bardzo dużo mówiliśmy, zawsze jak się przygotowujemy, mówimy o tym, że sprzątamy na przykład miejsce, jeżeli to robimy u siebie w domu albo nawet w innym miejscu, to chcemy to miejsce ładnie przygotować, posprzątać, nawet udekorować.
Mhm.
I myśmy o tym mówili i również też to, co pochodzi z tradycji ayahuaski. Dziękujemy, że ta tradycja w ogóle przetrwała. Jest też taka, coś takiego jak dieta, czyli my to bardzo często rozumiemy w bardzo prosty sposób, że musimy się jakoś specjalnie odżywiać przed, przed tą ceremonią już jakiś czas temu, jakby przygotowywać swoje ciało.
Mhm.
Tak niektórzy też to interpretują. I po części jest to prawda w tym, ale ta prawda z naszego doświadczenia jest dużo głębsza.
Głębsza, głębsza.
I od czego zaczynam? Od sprzątania czy od diety?
To zaczynamy od sprzątania, a na diecie poświęcimy więcej czasu, albo na jedno i na drugie poświęcimy tak samo dużo czasu.
Od sprzątania. No więc, no więc tak. Ja, ja przede wszystkim przestrzegam, żeby nie sprzątać tylko dlatego, że się mówi o tym, bo powszechnie się o tym mówi, żeby posprzątać to miejsce przed ceremonią, przed doświadczeniem psychodelicznym, przed sesją psychodelicznym, nazywajcie to sobie jak chcecie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I e, chodzi o to, żeby nie sprzątać, bo tak jest napisane, bo ktoś tak powiedział. To jest bez sensu. To trzeba poczuć. Ale e, no właśnie.
Na początku czasami nie czujemy, więc musimy się jak gdyby iść tą drogą takiego, tej jakby, jak to określę, tra-, tra-, tradycji, żeby później jak gdyby poczuć i zrozumieć, czym jest w ogóle przygotowanie miejsca, bo można powiedzieć o tym, że nie chodzi o to sprzątanie, tylko przygotowanie miejsca, czyli jak gdyby to miejsce ceremonii, jak on, jakie ono jest ważne.
No słuszna uwaga właśnie. Hmm. Ale dlaczego my to w ogóle sprzątamy? I właściwie, wiesz co, skupmy się tutaj może, bo znowu y, ciężko się o tym rozmawia, bo tu mamy L S D i rośliny, grzyby.
Mhm, mhm.
I tutaj jest duża różnica między tymi dwoma.
Mhm, tak. Nic, tak, tak, tak. No więc może skupmy się na roślinach i grzybach.
Na roślinach i grzybach. Dlaczego? Bo w tych roślinach i grzybach mamy do czynienia z pewnego rodzaju no, duchami, można by powiedzieć.
Mhm.
Spirits, te duchy. I one się objawiają bądź się nie objawiają nam. No, mają taką formę działania. I teraz my chcemy posprzątać ze względu na szacunek dla tych duchów, tak jakbyśmy ich zapraszali do, do domu po prostu i chcemy ich ugościć, ale jednocześnie ważne jest tutaj to, żeby powiedzieć, żeby nie sprzątać dla siebie. W sensie, bo ja lubię, żeby było ładnie. No nie, myślmy o tym, bo przychodzą goście i to nie byle jacy, jacy goście, tylko najważniejsi goście czy gość w naszym życiu, bo to jest gość zmiany i dlatego goście, żeby posprzątać i zrobić specjalny wysiłek w to włożyć, czyli posprzątać dużo więcej niż chociażby sprzątamy dla siebie, żeby to nie było dla nas yy, przyjemnością,
Czyli to, czyli to mhm. Mhm. To jest tak, jak zakładamy właśnie ten, ten strój, żeby ładnie wyglądać, to nie dlatego, żeby ładnie wyglądać, tylko tak naprawdę, żeby wyglądać.
bo ja chcę ładnie wyglądać, bo, bo fajnie, bo ceremonia, no fajnie, fajnie, że to tak ładnie wygląda.
Mhm. I nie, nie, przy, nie, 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 nie stroimy i nie sprzątamy tego miejsca, dlatego, żeby ono ładnie wyglądało i żeby było nam przyjemnie.
Nie.
To również, jak najbardziej, żeby to miejsce było dla nas przyjemne, jest jak gdyby bardzo istotne, bo tam odbywamy tą, to nasze spotkanie i tą, tą naszą ceremonię, ale tak naprawdę przychodzi do nas gość i my chcemy tak naprawdę z-, y, jak gdyby ugościć go, zaprosić go do siebie.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli im bardziej chcemy go zaprosić do siebie, więc jak gdyby to miejsce przygotujemy w dużej mierze dla niego i dla siebie, ale dla niego, bo to jego zapraszamy do tego miejsca.
I więc jak gdyby to, to sprzątanie jest, jest pewnego rodzaju takiego wysiłku, który wkładamy, tej, takiej pracy, takiego, a praca jest wyrazem tego zaangażowania. Jeżeli jesteśmy zaangażowani, bo chcemy przywitać tego gościa, więc tak naprawdę robimy tak ten, ten rodzaj pracy, czyli sprzątamy to mieszkanie, dekorujemy to też to mieszkanie na przyjęcie tego gościa, czyli angażujemy się w to mocno, wkładamy ten wysiłek. I nie robimy tego, jak robiliśmy zwykle, bo tak jak Piotr mówił, że lubimy sprzątać lub dekorujemy to tak miejsce, jak lubimy, tylko dla siebie, bo zawsze tak, bo zawsze tak robiliśmy, tylko z myślą takiego, to musi nam, nie wiem, czy to, ja wiem, że to, to się, rośliny nas i grzyby, można powiedzieć, uczą tego w jakimś tam stopniu, na czym to polega, że nam gdzieś w tym, tym sercach zaczyna to klikać, czym to jest, że robimy to dla tego gościa.
Dla siebie, nie dla siebie, dla gościa.
Ja pamiętam, że taki podam przykład, że moje drugie takie spotkanie z grzybem i ja gdzieś wszystko dookoła, można powiedzieć, zrobiłam w tym swoim mieszkanku, w którym odbywałam ceremonię, kupiłam nawet kwiaty i zrozumiałam po tej ceremonii, że ja to wszystko zrobiłam dla siebie, że to, to nie było z tego miejsca czucia. To była moja droga tego nauczenia się tego, że ja, ja posprzątałam to mieszkanie, bo ja tak zazwyczaj sprzątam tak to mieszkanie. Ja przyniosłam te kwiaty do mieszkania, bo ja generalnie przynoszę kwiaty do, w tamtym, przynoszę kwiaty do mieszkania, więc postawiłam je w wazonie, że moje zaangażowanie nie wynikało z racji tej ceremonii konkretnej i tego spotkania, tylko z racji tego, że ja w ogóle zawsze to robię. Więc to, że ja tak lubię ładnie, lubię dekorować, taką ma, ta, ale, ale dla siebie.
Że tak lubisz ładnie. O, świetnie, na weekend, ale dla siebie.
A tutaj to moje zaangażowanie nie chodziło tu o mnie, i tylko chodziło o to, że ja zapraszam tego gościa, czy ja koncentruję się na tym gościu, który do mnie przychodzi. I to zaangażowanie jak gdyby jest skupione na tym, okej, to jest ta ceremonia, dla niego to robię. Nie dlatego, że ktoś to zauważy. Ja sprzątam tą łazienkę, żeby była tam czysta i przyjemna, z myślą dla tego gościa, że to jest nie dla świata dookoła, nie dla siebie, dla tego gościa, bo chcę, bo mi zależy, że jeżeli on przyjdzie tutaj i spotkam się z nim, żebym to miejsce udekorowała i przy, żeby to miejsce było takie godne, żeby on przyszedł do tego miejsca.
Tak, i teraz y, taki ćwiczenie umysłowe, czy też obserwacja z życia.
Mhm.
Jeżeli zapraszacie do siebie do domu rodzinę albo po prostu gości znajomych, ale mówię takich prawdziwych teraz, takich normalnych, ludzkich, i sprzątacie, no bo zaprosiliście kogoś, no to chcecie, że jak przyjdą, no to żeby nie było brudno.
Mhm.
No możecie e, sprzątać z dwóch powodów. Po pierwsze, e, bo nie chcecie, żeby wam było głupio, żeby sobie o was pomyśleli, że mieszkacie w brzydkim domu, ale też sprzątacie po prostu, bo chcecie ugościć tych gości, prawda? I teraz tak, jeżeli mówię tych ludzkich gości, nie rośliny. I teraz jeżeli zauważycie u siebie, że sprzątacie to mieszkanie przed tymi ludzkimi gościami lepiej, dokładniej niż W tym momencie, gdy organizujecie sobie ceremonię z, z grzybem, czy tam z ayahuaską, czy z Syrian Rue, czy z czymś, e, z roślinami, no to, to nie tędy droga.
Mhm.
Właśnie to chcemy powiedzieć.
To warto się nad tym zastanowić, dlaczego to robimy.
To, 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 to dlaczego wy w ogóle sprzątacie?
Nie, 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 nie.
Bo, bo, bo nie, bo, bo, bo nie czujecie, że, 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 że ten duch grzyba na przykład to jest ktoś ważniejszy niż, niż, ta, niż ci rodzina i znajomi, którzy do was przychodzą do waszego domu.
Wtedy warto się zatrzymać się w tym i zadać sobie to. Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz tu jest też problem, bo my o tym mówimy, bo myśmy gdzieś poczuli te duchy. Wiesz, my się ich boimy, dlatego ten, ale teraz jak ktoś, kto nas słucha, a kto nigdy nie poczuł tego ducha, wagi, ma przyjąć to, co my mówimy, że my tu, nie wiem, nie świrujemy.
Mhm. Mhm. Dlatego właśnie ta, jak gdyby,
Tutaj nie, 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 ja nie wiem, czy mamy sposób, żeby to przeskoczyć poprzez wideo.
dlatego to no właśnie na tym to polega też ta poznawanie tradycji i zrozumienie tradycji.
A...
Na samym początku, kiedy nam ktoś mówi, w jaki sposób jak gdyby przyjmujemy tą tradycję, tą, przypuśćmy tą tradycję picia ayahuaski, która jest bardzo długa, to bardzo dużo rzeczy nie będziemy rozumieć, dlaczego to tak jest.
Mhm.
I, i warto zaufać w tym, w tym pierwszym poznawaniu, żeby iść tą drogą tej tradycji, żeby ją zrozumieć, dlaczego ona jest taka ważna.
Tak. Czy, czy, czyli robić to na ślepo, ale zaufać i, i starać się naprawdę, bo tu chodzi cały czas o ten wysiłek, który my w to wkładamy.
Tak, żeby później zaufać się.
To jest ta nasza ofiara.
Bo i, I to jest też ważne w tej tradycji o tym, żeby ją poczuć. I jak nie czujemy, to jest okej, to może potrzebujemy więcej czasu.
Mhm.
Najważniejsze jest to, żeby cokolwiek będziemy robić, jak gdyby odnośnie roślin z grzybów, żeby to zawsze wy, wynikało z naszego czucia i tego o tym, że my chcemy, ale na początku, żeby coś poczuć i zrozumieć. I dlatego to też jest bardzo trudne w tradycji, bo my często bardzo... E, no, my jest, przerwało nam.
Y, coś się z prądem stało chyba.
<laughs> Coś się przerwało. Więc mam nadzieję, że wrócę myślami do tego, co mówiłam. Jak gdyby poznawanie tej tradycji w jakiś tam sposób nie jest też do końca łatwe, dlatego że często wydaje nam się o tym, że jest dużo rzeczy niepotrzebnych i żeby poczuć i zrozumieć, że w tradycji ukryta jest wiedza, bo tak jak wcześniej mówiliśmy, wiele, wiele razy to podkreślamy, że jest masa różnych rzeczy takich niepotrzebnych w tradycji, które się dolepiły do tradycji i one nie są jak gdyby tą trzonem takim ważności, ale żeby zrozumieć tradycję, dlaczego w ogóle, dobrze?
A czekaj. Tak, tak, dobrze, przepraszam.
Dla, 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 dlaczego na przykład ta dieta jest taka ważna, dlaczego przy, y, y, przygotowanie jest takie ważne, to na samym początku musimy zaufać i iść tą drogą tradycji, żeby ją poczuć i zrozumieć. Więc na samym początku jak gdyby ufamy i idziemy tą drogą, pomimo tego, że może wydaje nam się niektóre rzeczy śmieszne i może wydaje nam się, że niektóre rzeczy są niepotrzebne. I żeby poczuć też znaczenie tego wszystkiego, to na samym początku musimy iść tą drogą, nie musimy, ale jeżeli chcemy poznać, iść tą drogą tak naprawdę trochę na oślep, trochę w zaufaniu i zrozumieniu, czym to jest. Możemy to potraktować jako ciekawość, no, że dotarciu do czegoś.
Tak. Znaczy ja zaryzykuję taką tezą, że kluczem do tego, żeby nam te rośliny i grzyby się objawiły, ten duch, to jest zaangażowanie, ale to jest właśnie tak, to jest zaangażowanie, żeby nawet jeżeli to się jeszcze nie stało, jeszcze tego nie czujemy, to trochę na ślepo zaufać, ale żebyśmy czuli, że wkładamy w pracę w to przygotowanie.
Mhm. I zaangażowanie. Angażowanie.
Jakie by to przygotowanie nie było.
Mhm.
Zawsze staramy się przygotować najlepiej, jak potrafimy, ale musimy czuć, że to nie jest na pokaz, że to nie jest, nie wiem, albo co inni powiedzą.
Trafimy. Że jest to właśnie zaangażowanie. Wiedzą.
Czasami widzimy, że się niektórzy chwalą tym, co robią. Nie ma potrzeby, to jest intymna sprawa, to jest, no, co, czy, czy, to znaczy, że yy, robią ci, to ludzie się przygotowują po to, żeby się pochwalić znajomym, że to właśnie robią?
Dokładnie. My, tak jak my często po...
To, to po co oni to robią?
Mm, to nie ma...
Żeby się pochwalić? Czy po to, żeby się spotkać z duchem tego grzyba, tej ayahuaski czy Syrianu?
Dokładnie.
To nie jest nic,
To, to nie ma... To też nie są wyścigi, jak upiększymy to mieszkanie, to nie są też wyścigi, jak często przyjmujemy psychodeliki, co to bardzo, bardzo zawsze mocno podkreślamy. To nie ma znaczenia.
ilości nie są w ogóle ważne.
Ilości w ogóle tutaj nie ma znaczenia.
Ważne jest to, co się stanie, czego doświadczycie, czego się z tego nauczycie i czy wam to pomoże.
To my, to jest, to, to jest naprawdę bardzo indywidualna droga. Taka, one właśnie też, te psychodeliki nauczą, że ta, w ogóle...
Znowu nam się kamera wyłączyła. Yy, nie wiemy, co jest. Może się nie wyłączy tym razem. W każdym razie, yy, drugi taki przykład, co zauważyliśmy właśnie, jak się nie przygotowywać. Chodzi o tą dietę, czyli zmianę jedzenia przed tym, bo yy, gdzieś ktoś powiedział w rozmowie, że, yy, że dieta, yy, że a, no, że, że warto się dobrze odżywiać, i, ale dobrze, no właśnie co znaczy dobrze, bo to nie chodzi, bo to nie chodzi o to, żeby właściwie zdrowo, zaraz o tym przejdziemy, ale chodzi o to tutaj w tym przypadku, że ta osoba powiedziała, no, że akurat diety to nie musi zmieniać przed tą ceremonią, bo ona cały czas się zdrowo odżywia.
Mhm. Że on się dobrze odżywia. Mhm. Zdrowo. Mhm. Mhm.
No, no i właśnie o to chodzi, że tutaj w tym momencie z jednej strony to jest okej, fajnie, że się dbasz o swoje piękne ciało, yy, ale tutaj jeżeli nie trzeba zrobić żadnej zmiany, to nie ma wysiłku, który mamy jakby w, zrobić w, w ramach tej ofiary, tego zaangażowania do przygotowania.
Z jednej strony to jest prawda. Mhm. Mhm.
I teraz nie, całą ideą tej diety bardzo często to jest nie tyle, żeby zdrowo jeść, bo kiedyś nie było na przykład niezdrowego jedzenia. Każde jedzenie było zdrowe, a i tak dieta ob, yy, obowiązywała. Dieta głównie polega na tym, żeby to było yy, Żeby to było nudne jedzenie, żeby to było w zubożeniu, ale w zubożeniu nie, no właśnie nieatrakcyjne jedzenie i oczywiście, że zdrowe.
W zubożeniu. Mhm. Nieatrakcyjne. Atrakcyjne. Czyli takie jedzenie, które nie jest na przykład mhm, nieprzyprawione, takie, które nie, nie jest dla nas przyjemnością.
Tak.
Można powiedzieć nudne jedzenie. Nudne jedzenie.
Dokładnie, takie, które nie jest dla nas przyjemnością, bo jeżeli jemy coś, co nie jest dla nas przyjemne, a ja nie mówię, że to ma być niedobre, ale neutralne powiedzmy, no to w tym momencie my wkładamy wysiłek, bo ciężko jest coś takiego robić.
Mhm. Nieprzyjemne, tak. Neutralne. Mhm.
I oczyszczamy tym sposobem ciało, ale to jest ten wysiłek, to jest to nasze zaangażowanie, tak pokazujemy.
Mhm. Mhm.
I, no i, i tu właśnie, no.
No i druga rzecz, że, że to jest to, ta, ta dieta ta, ta w zubożeniu taka nudna, czyli można powiedzieć o tym, na przykład jemy ryż i warzywa, tylko nieprzyprawione i jak gdyby w taki sposób się karmimy, to jest też ta dieta, którą obniżamy tę na, naszą dopaminę, która jest, czyli jesteśmy na tym takim, na tym takim zubożeniu jak gdyby od tych przyjemności, które mamy bardzo dużo w naszym świecie, czyli tą kawę, cukier, różne duże przyjemności, internet, świat, internet, dokładnie.
Mhm. No właśnie to, ale y, z internetu zrezygnować na ten tydzień czy dwa nawet. Y, właśnie, bo według tych tradycji, chociażby ayahuaski, bo ona ma taką jakby tą tradycję jakby przetrwała do nas w miarę pełnej formie, ale ona jest taką instrukcją dla tych, którzy, którzy jej nie rozumieją, bo ona taka ma być, no bo tego się nie da wytłumaczyć po prostu.
Mhm.
Ale my teraz, w naszych czasach, wiedząc lepiej, jak nasz organizm działa inaczej, jak co tam w mózgu nam pstryka, jakie mamy te wszystkie receptory, mamy tą wiedzę, to możemy tą, tą dietę, to przygotowanie całe do ceremonii przetłumaczyć na inny sposób. I z takiego punktu widzenia bardziej naukowego to jest właśnie, żeby sobie zrobić detoks dopaminowy, czyli poszukajcie sobie na przykład na YouTubach czy gdzieś detoks dopaminowy, co to robi i y, zobaczycie, że bardzo trudno jest w takim detoksie wytrwać, ale ten trud to jest wysiłek, to jest forma zaangażowania, które my wkładamy przed taką ceremonią.
Zaangażowanie.
To jest nasz podarunek dla tego ducha grzyba, czy dla ducha ayahuaski, który chcemy wnieść na poczet udanej ceremonii, żeby, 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 żeby ten duch nam po prostu pomógł z tym problemem, jaki mamy.
Żebyśmy mogli się z nim spotkać. No i właśnie ta, ta dieta właśnie w tym takim zubożeniu, żeby zwrócić uwagę, jeżeli na przykład jemy zdrowe rzeczy, to zobaczyć o tym, zobaczyć o tym, z czego możemy zrezygnować. Zrobić taką proste, proste jedzenie właśnie, nie wiem, właśnie bez przypraw, bez soli, jeść, nie wiem, ryż z warzywami, jak gdyby ustalić sobie, żeby ta dieta też, żeby ta dieta właśnie też miała jakiś taki czas.
Tak. Zrezygnować z... Ja, ja, ja na przykład lu, lubię jeść, no, lubię jeść słodycze, czekoladę.
Mhm. Czekaj. Mhm.
Nie ma mowy, żebym ja chwycił za coś takiego podczas tego okresu przygotowawczego.
Mhm. I żeby ten, ten jeszcze ten okres przygotowawczy, żeby to był też ten czas, im dłużej na tym, zawsze mówimy, to dwa tygodnie to jest taki minimum, wiesz, taki tego naszego zaangażowania.
Tak. No tak, tak.
I w tym okresie to jest też taki okres taki właśnie bycia, bycia już na tej ceremonii, czyli takiego naszego zaangażowania, czyli odcinamy się od wszystkiego dookoła. I ja wiem, że żyjemy też w takim jakimś świecie, musimy chodzić do pracy i tych różne rzeczy, ale od tego, czego możemy się odciąć, bo mamy też obowiązki, ale mamy też przyjemności.
No tak, tak, tak.
Czyli odcięcie się od przyjemności, a nie od obowiązku, bo od obowiązków często nie możemy się odciąć, bo mamy rodziny, nasze zobowiązania, pracę, ale mamy masa w tym okresie takim, jeżeli już przygotowujemy się do tej ceremonii spotkania, te przyjemności, więc odciąć się od tych przyjemności, odciąć się od internetu, spędzić ten czas właśnie w naturze, odciąć się od przyjemności jedzeniowych, jakie, jakiekolwiek mamy, być w tym zubożeniu, żeby obniżyć tą naszą dopaminę. To jest ten, to jest to nasze zaangażowanie.
Tak. I, I jak ja mówię, że ja nie jem czekolady, to nie dlatego, że ona jest niezdrowa, chociaż to też, bo to są cukry, czyli w ogóle usuwam, ale dlatego, że dla mnie to jest źródło przyjemności, więc ja rezygnuję z tej przyjemności w postaci każdego cukru, e, bo lubię cukier.
Mhm.
<laughs> e, ale właśnie, żeby obniżyć ten poziom dopaminy. Każda, mm, każda y, y, niedziałalność, czyli tak, każde jedzenie i każda aktywność, która przynosi nam pewnego rodzaju ekscytację, powinna być y, zminimalizowana w tym okresie przygotowania do ceremonii. Bo to jest wysiłek, to jest forma zaangażowania, to jest podarunek dla duchów tych roślin i grzybów, które chcielibyśmy nam, żeby pomogły. To będziemy kończyć, bo może się kamera zaraz znowu wyłączy, czy nie?
To tyle. Mhm. Ale chyba powiedzieliśmy, no właśnie też nie wiem.
Nie, nie, nie wiem, co się stało, że się wyłączyła. No ale dobra, to już nasz, nasz, nasz problem.
Problem. Na pewno mam nadzieję, że rozwiązałem.
Pierwsze nasze wideo będzie poskładane.
<laughs> Dokładnie, nigdy nie mieliśmy, nigdy nie mieliśmy pociętego wideo.
<laughs> Bo się kamera powłączyła.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy z lasu jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Hej.
Cześć.